Sama tradycja jakby niewiele mówi, bo Grzegorz Wielki narozpisywał się o samym świętym Benedykcie i poświęcił jego postaci całą drugą księgę swoich dialogów, a w tej księdze zaledwie jeden skromny rozdziałek poświęcony siostrze świętego Benedykta, która nagle trochę tak jakby ni stąd, ni zowąd wychodzi z ukrycia i odgrywa jednak y, ważną rolę w danym momencie, właśnie wtedy, kiedy się ukazuje, ponieważ powstrzymuje go przed, wciąż przed działaniem, y, które nie ma sensu. Y, I zachęca go raczej do rozmowy, nie do modlitwy nawet, ale do rozmowy ze sobą, ponieważ dwie osoby mają się prawo spotkać również na głębokiej duchowej płaszczyźnie, nie tylko osobiście z Panem Bogiem na modlitwie, ale również między sobą. Wymienić się jakąś głębią darów, jakąś y, głębią osobi- osobistego odczytania i zrozumienia Jego tajemnic, jakąś nadzieją również osobistą skierowaną ku przyszłości. Benedykt działa wówczas jak dobry przełożony, który troszczy się o swój klasztor założony przez siebie. Cały dzień spędził gdzieś tak poza nim i tutaj rozmawia z siostrą, noc się szykuje. Hmm. Dobry przełożony odczuwa niepokój. Ach, co tam się już może dziać w tym moim klasztorze? A może się pogubili? A może już się tam coś, a może jestem potrzebny? I wówczas jego siostra przekonuje, no słowami go nie przekonała. Trzeba było trudu i czytelnej dla niego boskiej interwencji, żeby zrezygnował z tego zamiaru. I początkowo go nie rozumie. Dlaczego on, jako przecież odpowiedzialny za swoich, jak święty Paweł dzisiaj z pierwszego listu do Koryntian, tak się troszczy, jak pasterz, jak właśnie ten, któremu zależy na owcach i który zrobi wszystko, żeby ich przedstawić jako właśnie nieskalaną dziewicę Panu Bogu i sam odda za to swoje życie, swoje poświęcenie. Tak i święty Benedykt pragnie wracać. A siostra mu mówi nie. Nie ten fragment, nie ten fragment Pisma, tylko ten, który przeczytaliśmy w Ewangelii. Bo wiesz, takie y, przystanięcie przed Panem Jezusem to odbywa się nie tylko w momencie, kiedy klękasz do modlitwy albo podejmujesz trud lectio divina i skupienia, ale również kiedy właśnie słuchasz swojej siostry, ona ciebie, drugiego człowieka, ponieważ to też jest spotkanie z Chrystusem obecnym.
i ważniejsze spotkanie niż w tym momencie twoje, twoje y, y, opackie obowiązki. Długo nie rozumie, ale rozmawia. Siostro, co ty zrobiłaś? A tu deszcz leje, biedasie. Nie dlatego pozostał z nią, że się pewnie bał tej y, wichury, czy burzy, czy deszczu, ale dlatego, że odczytał to jako znak, że Bóg właśnie przemówił po jej stronie. I w związku z czym pozostali do rana i y, roz, rozmawiając o sprawach Bożych, mieli o czym rozmawiać. Jak to dobrze jest, kiedy człowiek może sobie z drugim człowiekiem nie, nie paplać, nie uciekać tylko w jakąś paplaninę, nie gadać o byle czym, ale właśnie kiedy może się podzielić życiem, które nosi w sobie, które w sposób niepowtarzalny osobiście również odkrywa i który jest podstawą braterskiej komunii, sięgającej daleko poza ramy rodzinne, ale przecież jako założyciele czczeni są i brat, i siostra. Właśnie dlatego, że łączyło ich oprócz więzi rodzinnych jeszcze coś więcej. Jeszcze właśnie powołanie, które w odniesieniu do każdego z nich miało inny kształt, ale jednocześnie miało gdzieś i jakąś część wspólną, jakąś część wspólną i jakąś dalszą perspektywę i właśnie męską, i żeńską. Kiedy Benedykt wraca do klasztoru, bardzo szybko przekonał się, że nie wiedział jeszcze o jednej rzeczy. Nie spodziewał się, że to już jest rozmowa ostatnia. Że to ostatnia rozmowa. Gdyby może wiedział, że to ostatnia rozmowa, może by pozostał, ale takich rzeczy nie da się przewidzieć wcześniej. Jednak kiedy jego siostra odchodzi, musi mieć przecież pewność w sobie, że jej podopiecznym nic już się nie stanie, że są dojrzałe, że każdego przełożonego prędzej czy później Pan Bóg gdzieś odwoła na drugą stronę. A dzisiaj możemy się cieszyć, że jakoś to dzieło trwa, że wciąż są serca i umysły, i ramiona, i wiele wysiłku. I tego wysiłku właśnie, które Pan Bóg widzi, często ukrytego, i tych ofiar ponoszonych właśnie na tej drodze, często właśnie ukrytych, często od razu niewidocznych, ale można powiedzieć właśnie radujących później no, tą potrzebą wspólnego spotkania, omówienia spraw, pokrzepienia się jakiegoś serdecznego i oczywiście ufnej modlitwy ku Panu Bogu, by dalej prowadził, umacniał i oświecał nasze umysły i serca. Siostra Scholastyka w tym momencie odchodzi i wie, Że, że to, czemu służyła, nie zginie, że jest, można powiedzieć, stała się tym ziarnem, tym zaczynem, które, który będzie już rósł, dojrzewał, dojrzewał dalej. I Benedykt będzie się uczył od niej właśnie tego, można powiedzieć, wyczucia, któremu, które i jemu samemu będzie potrzebne po pewnym czasie, kiedy on jako przełożony będzie opuszczał ten świat, a jednocześnie otrzyma właśnie, właśnie łaskę wtedy tego zrozumienia, wiesz, że wykonałeś dzieło, do którego cię powołałem. Wykonałeś. I w związku z czym, jeżeli dzieło jest dobrze wykonane, to ma właśnie swój ciąg dalszy. I szczególną łaską zapewnia Duch Święty i Pan Bóg samego świętego Benedykta o tym właśnie, że w takich ciemnych czasach udało mu się stworzyć coś tak trwałego, że do reguły, którą napisał przy końcu życia, odwoływać się będą nie tylko jego uczniowie, ale wszyscy, którzy przyjdą i po nich. Taki bliski jest Bóg, stający wobec nas z taką miłością, jak ojciec, jak oblubieniec. Jak ojciec, jak oblubieniec. Tak blisko do Pana Boga. Tak naprawdę dzieli nas, właśnie nie dzielą nas jakieś szmaty dróg, takie, które tutaj też trzeba było może odbyć właśnie i przejść, ale <clears throat> ta przestrzeń dzieląca nas od Pana Boga jest do odkrycia od wewnątrz. To jest ktoś bardzo bliski, to jest ktoś, kto, kto, ktoś, kto nas kocha, kto z tą miłością swoją staje właśnie w tym kontekście naszych dzisiejszych pytań, trudności, rozmaitych wątpliwości może jakie są w nas, jakichś ciemności życia. I również i z wdzięcznością stajemy za, za, za tą każdą radość, jaka, jaka jest też i naszym udziałem, za każdy sukces, za wszystko, co się udało.